BYD. Marka, która zaczynała od produkcji baterii, a dziś napędza całą motoryzację. Wszystko zaczęło się w latach 90. Małe laboratorium, wielkie ambicje. Celem było stworzenie lepszych akumulatorów. Z czasem ich jakość była tak dobra, że korzystali z nich czołowi producenci telefonów, tacy jak Motorola czy Nokia. Z czasem przyszło nowe imię – Build Your Dreams. Firma rosła, a jej technologia trafiała do milionów urządzeń na świecie. Kilka lat później producent zbudował swój pierwszy samochód. To był moment, który zmienił wszystko. Dziś to globalna marka znana z innowacji, designu i rozwoju napędów elektrycznych oraz hybrydowych. Auta, autobusy, transport przyszłości – wszystko z jednym celem – tworzyć lepszą mobilność. Te samochody coraz śmielej wjeżdżają na europejskie drogi. Widać to także u nas. Aut tej marki jest z każdym rokiem więcej. W 2024 roku sprzedali u nas 449 aut. BYD od produkcji baterii do motoryzacji przyszłości. O jakiej marce mamy opowiedzieć w kolejnym materiale? Napisz w komentarzu.